Yy, siema, ogólnie jak wiecie lub nie, ostatnio wbiłem trzydzieści tysięcy zjedzonych posiłków na, na Skyblocku, na L J U, w sensie na Mineplayu i no, i dzisiaj pokażę yy, wam, mo-, może nie pokażę, tylko jakby powiem po co i jak to wbijałem, dlatego no, yy, zapraszam was do odcinka i no, i lecimy z tym, yo. Yy, dobra, tak na wstępie chciałbym powiedzieć, że, yy, tu macie w tle ogólnie bedy i no, zaraz będę wam mówić, yy, co i jak. I słuchajcie, chciałbym tylko powiedzieć, że około osiemdziesiąt procent osób, osiemdziesiąt procent osób, które mnie ogląda, mnie nie subskrybuje, także walnijcie, ym, palcem najlepiej, albo my-, albo myszką, ym, tym, y, kursorem myszki ogólnie, ym, w ten fajny czerwony przycisk i no, wiecie co robić. I tak przy okazji chciałbym powiedzieć, y, że fajnie jakbyście po-, pobili pod tym odcinkiem rekord kom-, ko-, komentarzy, możecie za-, zadawać pytania i możecie pisać, co mogę nagrać i ogólnie no, stworzymy taką jedną wie-, wielką konwersację w komentarzach i jakoś się wbije rekord komentarzy na k-, kanale. Rekord to około sto dwadzieścia chyba, chyba coś koło tego, także powodzenia i no, lecimy z odcinkiem. Yo. Ogólnie przejdźmy do tego po co, bo ogólnie gdy wbijałem sobie ten tysięczny level i stałem sobie na ekspiarce, to mi się mega nudziło, więc zacząłem jeść refy i no, wbijałem to refami. I co, jak mi się nudziło, to po prostu sobie jadłem te refy, bo no, nie miałem co robić totalnie. I tam sobie pisałem coś na cza-, czacie, więc no. To, y, więc chyba, chyba ten, chyba, chyba pro.
Nie wiem, co tu powiedzieć jeszcze, bo w sumie powiedzia-, powiedziałem wszystko. Ym, także no, zapraszam was do konkursu. Yo. Yy, dobra, przejdźmy do konkursu. Zasady konkursu macie w opisie, a y, ogólnie dużo osób się mnie pyta o, ostatnio, y, czy dam im podpis, ale odpowiadam, że nie mam, bo nie mam zbytnio, dlatego y, przygotowałem dla was trochę takich moich główek, które będziecie mogli wygrać w tych konkursach po prostu na kanale i zasady, tak jak mówiłem, macie w opisie. Yy, I co? Yy, ja się z wami już będę żegnać, no. Yo wam, wam, yo, pa.
Yeah.